Problemem istot zwanych ciemnymi archontami jest energia niezbędna dla ich istnienia i funkcjonowania. Ponieważ istoty te wybrały całkowite oddzielenie od Stwórcy, aby utrzymać swoją moc na naszej planecie, potrzebują Homo sapiens, który istnieje dzięki pobieraniu swojej energii życiowej bezpośrednio ze źródła, czyli od Stwórcy. Pasożytowanie na mocy życiowej innych to główny problem ciemnych sił, które swoje istnienie oraz działalność opierają na drodze service to self, czyli dbanie tylko o własne interesy. Podczas kosmicznej nocy i zniszczeniu sprawiedliwego Imperium Mu, wyżsi ciemni hierarchowie opanowali naszą planetę oraz znaczną część lokalnego wszechświata. W rezultacie tych wydarzeń nasz Układ Słoneczny zaczął się znajdować przez ostatnie dwadzieścia sześć tysięcy lat pod kontrolą istot z Oriona oraz ich sług Draco i Reptylian, którzy wprowadzili na Ziemi status skutecznej kwarantanny, całkowicie izolując Ziemię od pozytywnych obcych ras. Wymienione gadoidalne rasy archonci stworzyli w odległym systemie gwiezdnym dzięki inżynierii genetycznej. Od Stwórcy na szczęście nie udało się im nas oderwać. To największa przyczyna ich frustracji. Są wściekli, że nie mogą zrealizować najważniejszej rzeczy, wydobyć i całkowicie opanować Bożą iskrę, którą Stwórca włożył w ludzką duszę.
To ta sama iskra, którą Wszechmogący kiedyś rozproszył w przestrzeni, aby użyć jej do poznania siebie i swojego stworzenia. Jest to jasny punkt światła, na którym doświadczenie naszej podróży przez czas i przestrzeń w wielu wymiarach jest nakładane warstwa po warstwie w postaci hologramu. A więc mamy swoich władców, którzy kontrolują nas na różne sposoby, utrzymując nas jako swoich więźniów. Tak to sprytnie zorganizowali, że ani ty, ani ja prawie nic o nich nie wiemy. Stworzyli hierarchiczny system kontroli przez różnych swoich sługusów wyznających satanizm, jak klika Kabal, masoni oraz skorumpowane rządy, tak że nie wiadomo, kto tak naprawdę tym zarządza. Posiadając ogromne możliwości emisji pieniądza, zdobyli w podstępny sposób władzę nad wszystkimi agencjami wywiadowczymi oraz nad duchowieństwem trzech głównych religii. Ale sprawa nie jest beznadziejna. Dowiedzieliśmy się w ciągu ostatnich kilku lat, że pewne grupy ras istot pozaziemskich, które zostały wcześniej uznane za negatywne, przeszły na stronę światła i zostały już przyjęte do Galaktycznej Konfederacji. Te rasy wcześniej były częścią lub współpracowały z Imperium Draco-Reptilian, a obecnie pracują z pozytywnym sojuszem sił światła. Wreszcie zrozumiały, że zmiany obecnie zachodzące w tym wszechświecie są zmianami korzystnymi dla wszystkich ras.
Tak więc istnieje wiele różnych frakcji i ras w całym tym sektorze galaktyki, które obecnie współpracują z Kosmicznym Sojuszem w celu planetarnego wyzwolenia. Podobnież niektóre z galaktycznych ras, które jako gatunek przeszły na stronę światła i obecnie pracują razem z siłami światła, to Zeta Reticuli, Anunnaki, insektoidy Aitien i oświecone szaraki Grace.